O, patrz. To co, będziemy nagrywać? Dzień dobry kochani, witamy Was ponownie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. Kolejny wielkanocny odcinek jest już właśnie, właśnie się zaczyna. Dziś mamy bardzo dużo informacji. Zaczynamy więc y, od tego, że trwa akcja Ciastek Agenta Wątrobianki. Akcja Ciastek Agenta Wątrobianki jest tak popularna, że prawie nie nadążamy z pieczeniem, ale nie martwcie się, wszystkie osoby, które otrzymają, które dokonają wpłaty w tym miesiącu, na pewno dostaną paczuszkę ciastek agenta Wątrobianki i paczuszkę tych pysznych ciastek babci agenta Wątrobianki. Maślanych. Czujesz to? Każdy je lubi. Mm, niestety pieseły mogą jeść ciastki agenta Wątrobianki, za którymi przepadają. Przypominamy, każda osoba, która wpłaci czterdzieści dziewięć złotych, yy, otrzyma od nas paczkę y, ciastek agenta Wątrobianki bezpośrednio do siebie, do domu kurierem. Natomiast każda osoba, która dokona wpłaty dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, otrzyma prócz ciastek agenta również cia- paczkę maśla... Poczekaj. Maślanych ciastek babci agenta Wątrobianki, które są pyszne. Proszę, ale paluszki. Moje paluszki. Chcesz też takie ciastko? Dobre, nie? Mm, takie rzeczy są pyszne. Ares znalazł zdjęcie baby ze zusu razem z Kuną. Zobaczcie sami. Okazuje się, że baba z zusu i Kuna były już dużo szybciej, prawda? Też tak myślałem. Też się długo zastanawiałem. A my długo się zastanawialiśmy nad tym, co zrobić z tym zdjęciem. W związku z tym uprzejmie informujemy, że obraz z tym zdjęciem, z babą ze zusu i z Kuną będzie dostępny na licytacji. O tym dowiecie się z naszego profilu na Facebooku już niedługo. Idziemy dalej. Fida, mała dobermanka, która, której ufundowaliśmy y, operację y, oczu. W poniedziałek, czyli jutro, będzie miała kontrolę. Oczywiście y, przekażemy Wam informację, jak tam oczka się zrastają. Przypomnijmy, że Fidunia ma już nowy dom. Pozdrawiamy serdecznie wszystkie osoby, które przyczyniły się do tego dobra, mm, jakie ją, jakie ją spotkało. Idziemy dalej. Jak wiecie, dzisiaj mamy dziesiąty dzień kwietnia. Jest to wyjątkowy dzień w naszym kalendarzu, dlatego że dokładnie pięć lat temu na świat przyszedł nasz czcigodny agent Wątrobianka. Dziś również obchodzi swoje urodziny i cały dzień świętowaliśmy. Oczywiście na relacje, poczekaj, bo mnie nie słychać.
Y, Oczywiście na relacje y, z tego wydarzenia zapraszamy Was już jutro, a teraz chcemy Wam pokazać kilka takich krótkich urywek tego, co działo się w dniu dzisiejszym i co jeszcze będzie się działo na pewno y, wieczorem. Jak tam torcik? Może być? Taki torcik? Lubisz taki? Och, nie, jest pyszny. Oj nie, no pięć. Pięć latek. Tak jest, pięć. Tak więc jak widzicie, świętujemy. Mamy tydzień przed świętami, spotykamy się nas, w następnym tygodniu, e, w niedzielę wielkanocną. Jak najbardziej będziemy gościć u Was. Serdecznie Was zapraszamy. Dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami. Pamiętajcie o ciastkach agenta Wątrobianki. Dzięki nim możemy zawieść jeszcze wiele radości, a mamy mnóstwo pomysłów na to, jak spożytkować zebrane w ten sposób środki. Em, Przypominamy o y, babie z zusu z kuną. Zaglądajcie na nasz kanał na YouTubie, y, bądźcie z nami na Instagramie. Y, No i wspaniałego tygodnia i do zobaczenia. Co? Ty jesteś ciastkożer? Każdy? Ty jesteś ciastkożercą? Lubisz te ciastki? No, one są dobre, prawda? Jak ty możesz na tatusia? Ciągle tylko byś się kłócił. No. Ty szatan, patrz. Patrz, to napaść jest. W tym momencie to jest pogwałcenie wszystkich prawów. No, zobaczysz.